Cześć wszystkim, z tej strony Lolo V dwanaście, witam się z wami ślicznie, serdecznie, gorąco. I kochani, zapraszam was na kolejnego motovloga.
Do you want to hear the most annoying sound in the world?
Doceniajmy to, co mamy. Rozmawiamy sobie na spokojnie o ludziach, którzy w życiu doświadczają przykrych sytuacji życiowych, kochani, typu wypadek. Takim ludziom w życiu łatwo nie jest. Jeżeli ma się pasję, nieważne czy to są motocykle, a czy to jest skoki, skoki na bungee, o, czy to są paralotnie, czy to kurwa skoki na spadochronie, czy skydiving, czy nurkowanie, czy cokolwiek innego. Zawsze bywa tak, że jeżeli nam się przytrafi jakiś nieszczęśliwy wypadek, typu coś pójdzie nie tak, nastąpi rozłączenie z maszyną, to wtedy, kochani, jest smuteczek. Jest smuteczek, bo przeważnie to się kończy w najlepszym wypadku paraliżem, a w najgorszym wypadku kończy się to, kochani, kalectwem totalnym, gdzie wiadomo, powoduje to to, że już nie możemy uprawiać, e, danego, danego sportu, czy danej rekreacji, którą uprawialiśmy do tej pory. Przez to wiele razy jest ból, właśnie smutek, żal, zazdrość, że nam się przytrafiło właśnie coś nieszczęśliwego, a drugiemu nie i po prostu on może dalej robić to, co lubi, my natomiast niekoniecznie. Potem następują takie różne sytuacje życiowe, taki ciąg wydarzeń w życiu, gdzie zmienia, po prostu to zmienia człowieka i to bardzo zmienia człowieka. W niektórych przypadkach jest tak, że no, ta dana osoba ma w sobie dużo siły walki i po prostu przetrwa to wszystko najgorsze, postawi się na nogi, jak to się mówi, dojdzie do siebie, pokaże, że ma silną wolę walki, nie odpuści. Natomiast druga osoba po prostu już nie będzie miała tyle samozaparcia, co przekłada się na to, że po prostu, no kochani, będzie żyła z dnia na dzień, tak? Będzie to taka zwykła wegetacja, będzie to po prostu tylko zwykłe odliczanie następnych dni, miesięcy, godzin, minut, lat, a co za tym idzie, no jak wiadomo, no po prostu to jest już takie nieciekawe życie. Kurwa, ładny widok.
Uwielbiam tędy jeździć. Podoba mi się ten widok. Już kiedyś wam mówiłem, że tu hodują ryby, ale kurwa nie wiem jakie do dzisiaj. <laughs> Tak, tak, tak to wygląda. Wiele osób, które mogą coś robić w życiu, nie są sparaliżowane, po prostu są zdrowi, nie doceniają po prostu tego, co mają na chwilę obecną. Marudzą, nic mi się nie podoba, nic, kompletnie nic. Dla nich jest to po prostu, kochani, zwykła codzienność, to tak jak pójście do kibla i się wysrać. Nie cieszą się po prostu z tego, co mają, z tego, co posiadają, dopóki nie zostanie im to zabrane. <coughs> Kiedy człowiek coś traci, zaczyna myśleć, zaczyna żałować, zaczyna się zastanawiać, dlaczego, że czemu ja się akurat nie cieszyłem z tego powodu, tylko było mi wszystko wsiora dno. Potem już jest, kochani, za późno. Za późno jest na to. Dlatego ja jestem zawsze zdania, że ja cieszę się z tego, co mam, cieszę się z tego, co robię, cieszę się z tego, co posiadam, gdyż, jak to się mówi, w życiu bywa różnie i w każdej chwili można wszystko stracić, tak, pstryknięciem palca i nie ma. Dlatego mówię, no nie warto, kurwa, być jakimś tam wrednym, jakimś hamidłem, no bo to przeważnie nie popłaca. To się może, mówię, szybko skończyć to, co jest dobre, a zacząć to, co jest naprawdę chujowe i złe. A potem, jak to się mówi, tego już nam nikt nie odda, bo nie ma takiej opcji. Jeżeli już coś raz stracimy, zostanie nam zabrane, no to niestety możemy się z tym już pożegnać, bo to już nie wróci. Dlatego ja nie rozumiem ludzi, którzy po prostu nie potrafią się cieszyć z tego, co mają, tak? Stale im mało, ciągle im źle, ciągle narzekanie, a to mogłoby być lepiej, a to mógłbym mieć coś innego, a mam to, ale ja bym wolał tamto. No kurwa, nie tędy droga. Na wszystko trzeba sobie zapracować, tylko mówię, no to ma kurwa swoje plusy i minusy. No minusy to są takie, że mówię, w jednej chwili możemy wszystko po prostu stracić, nie wiadomo kiedy.
I już nie będzie tak kolorowo, nie będzie tak fajnie, nie będzie tak sympatycznie. A my będziemy się po prostu potem zastanawiali, co mogliśmy w tym życiu jeszcze osiągnąć, gdyby nie taka sytuacja dana, jaką wymieniłem właśnie przed. Naprawdę, niekiedy jak człowiek widzi, jak niektórzy ludzie mają naprawdę ciężko, bo albo jeżdżą na wózkach inwalidzkich, albo chodzą o kulach, albo nie mają nóg, rąk. To to jest dopiero, kochani, tragedia. My narzekamy nieraz, że a to nam się nie chce, a to tego nie zrobię, a to to, a to tamto. Mam, załóżmy, nie wiem, jakieś hobby, czy to rower, no obojętnie, czy deskorolka, a to nie chce mi się, ja bym wolał coś innego. A tamci ludzie szerzej, kurwa, jedź. A tamci ludzie znowu nie mają możliwości wyboru i chcieliby po prostu chociaż mieć możliwość porobienia tego, co zdrowy, normalny człowiek robi, a nie mogą tego robić, ale żyją. Żyją, cieszą się życiem, cieszą się, że nie, nie zeszli z tego świata, cieszą się tym, co im pozostało. A już najgorzej to taka młodzież, wam powiem. Ja to widzę, ja to obserwuję, jak to z nimi jest. Są tak znudzeni życiem, kurwa, mając piętnaście szesnaście lat. Nawet te dziewczyny, oni są tak znudzone życiem, że normalnie, kurwa, to jest tragedia, to jest tragiat. No mówię, no jest, kurwa, uczyć się nie, robić nie, tylko, kurwa, dać dupy, bogato się ożenić, kurwa, wszystko mieć podsunięte pod dupę, to jo. I jeszcze źle. A taka osoba, która, kurwa, jest po paraliżu, ona się będzie cieszyła nawet tym, że, kurwa, wstał nowy dzień. I to właśnie ich wyróżnia, kurwa, względem normalnych, zdrowych ludzi, że potrafią się, kurwa, mać cieszyć z tego, co mają i z tego, jak, jak jest. Mimo że jest chujowo, ale jest okej, ale stabilnie, kurwa. A taki, co ma wszystko, stale, kurwa, źle.
To jest właśnie, kurwa, kochani, no najgorsze w tym wszystkim, nie? Nie doceniamy to, co mamy, kurwa. A jak to stracimy, to wtedy jest, kurwa, wielki żal, wielka rozpacz, lament, et cetera, et cetera, kurwa, i, i tak to wygląda. Także, kochani, to by było tyle w tym moim marudzeniu, w tym moim motovlogu. Taki, kurwa, krótki wywód, krótka, rozumiecie, sentencja na ten temat właśnie. Także ja wam dziękuję ślicznie za uwagę i widzimy się standardowo przy okazji następnego nagrania, więc trzymajcie się, do usłyszenia, na razie, cześć!